Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i dzisiaj troszkę wcześniej, ale jak zwykle będzie wszystko na temat głównie kryptowalut, chociaż dzisiaj na końcu zobaczymy sobie jeszcze srebro. Jak dobrze wiecie, mocno się interesuję ostatnio metalami szlachetnymi, więc złoto i srebro lubię sobie poobserwować i dzisiaj spojrzymy sobie tak może na srebro trochę bardziej długoterminowo. No i dzisiaj będzie też na temat Trona, który mocno wczoraj poleciał do góry, ale ogólnie Tron dosyć mocną kryptowalutą ostatnio jest, ale pogadamy o tym, dlaczego tak mocno wystrzeliło. No i o tym też dzisiaj będą artykuły, które dla Was przygotowałem. Więc zaczynamy sobie bez zbędnego przeciągania. Może kilka słów o tym, co się wczoraj wydarzyło. Wczoraj dostaliśmy zjazd na Bitcoinie z prawie sześćdziesięciu jeden tysięcy do poziomu pięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset dolarów. Mnie to bardzo cieszy, bo mieliśmy trochę tutaj shortów załadowanych, które było można w fajnym punkcie zrealizować. Ja aktualnie nie posiadam już żadnej pozycji otwartej na dźwigni na kryptowalutach. Mam co prawda rozegrane, cały czas rozgrywanego shorta na złocie i longa na forexie, dokładnie na parze dolar do złotówki. Ale dzisiaj postaram się trochę wstrzymać, bo wieczorem będziemy mieli o godzinie dwudziestej w Stanach Zjednoczonych protokół z posiedzenia właśnie Federalnego Komitetu do Spraw Rynku Otwartego, więc tam może trochę więcej się dziać wieczorem, więc może wieczorem dopiero coś na krypto odpalę. Więc zaczynamy sobie standardowo od wskaźników, lećmy do CoinMarketCap. No i Bitcoin w ostatnich dwudziestu czterech godzinach zaliczył zjazd o ponad dwa procent, a Ethereum o trzy procent, więc jak widać Ethereum dużo gorzej sobie radzi i o tym też za chwilę powiemy podczas omawiania E T F-ów, więc to jest też taka ciekawostka, zaraz sobie tam zajrzymy. Największy wzrost zaliczył oczywiście Tron, prawie jedenaście procent na plus, a w ciągu siedmiu ostatnich dni dwadzieścia dwa i pół procent. Największy spadek zaliczył Litecoin cztery, prawie i pół procent, ale pamiętajcie, to jest tylko pierwsza setka z CoinMarketCap. Jak widzicie, wskaźnik strachu i chciwości aktualnie poziom dwudziesty szósty, Altcoin Season Index poziom dwudziesty drugi. No i zobaczmy sobie likwidację.
które zostały wczoraj zebrane tutaj z górki, e, dzisiaj trochę z dołu, chociaż tutaj buduje nam się już, e, też fajna pula likwidacji do zebrania. Wczoraj podczas tego zjazdu było można zaobserwować, jak szybko powstawały tutaj pule do zlikwidowania i jak szybko były likwidowane. A jak to wygląda w liczbach? W ostatnich dwudziestu czterech godzinach e, łącznie zostało zlikwidowanych ponad sto osiem milionów dolarów, z czego longów to było ponad siedemdziesiąt osiem i pół miliona, a shortów nieco powyżej trzydziestu milionów dolarów, e, i łącznie zlikwidowano ponad trzydzieści sześć tysięcy traderów. I warto wspomnieć, że największa likwidacja była na Binance i to była właśnie para tron do U S D T i to było prawie cztery miliony dolarów na jednej pozycji, więc widać, że te wzrosty dosyć mocno niektórych rozjechały. No i zobaczmy sobie kalendarz ekonomiczny, gdzie dzisiaj widzimy w Stanach, e, informacje na temat ropy naftowej o godzinie szesnastej trzydzieści, no i o godzinie dwudziestej mamy ten protokół z posiedzenia Federalnego Komitetu do Spraw Otwartego Rynku, więc tu o godzinie dwudziestej może dziać się dosyć sporo. No i zobaczmy sobie do E T F-ów na Bitcoinie i tu jest bardzo ciekawa sytuacja. Zwróćcie uwagę, tu mamy akurat E T F-y na Bitcoinie, no i w dniu dzisiejszym, e, znowu napłynęło osiemdziesiąt osiem milionów dolarów. Oczywiście to są dane z dnia wczorajszego, ale zwróćcie uwagę, że cztery ostatnie dni, które tutaj były, e, czyli piętnasty, szesnasty, e, dziewiętnasty i dwudziesty sierpień, no to wszystkie mamy tutaj na plusie, robione były zakupy. No i tych zakupów łącznie to było ponad sto dziewięćdziesiąt siedem milionów dolarów. A jakbyśmy zerknęli sobie na E T F-y na Ethereum, ostatnie cztery dni wszystkie na minus, czyli były sprzedawane. I to było dosyć sporo, bo tutaj, e, może nie w takiej ilości jak E T F-y na Bitcoinie, ale tutaj było ponad siedemdziesiąt cztery miliony dolarów łącznie w ciągu ostatnich tych czterech dni, więc widać mocno, że pozbywają się E T F-ów na Ethereum, a wolą tutaj E T F-y na Bitcoinie. I tutaj właśnie przy tych spadkach było to bardzo fajnie widać, że Ethereum traci dużo, dużo więcej od Bitcoina. Teraz lećmy sobie do tych trzech artykułów, które dla Was przygotowałem. Zacznijmy sobie od artykułu numer jeden na temat kryptowaluty Toncoin, która planuje uruchomienie głównej sieci Thanos i to będzie już w grudniu i to będzie nowa sieć, która ma na celu rozwiązanie różnych wyzwań technologicznych, które napotykane są właśnie na sieci Titan. I tutaj zespół deweloperski pracował pilnie nad optymalizacją tej infrastruktury w celu poprawy wydajności. Wprowadzenie sieci Thanos ma na celu zwiększenie ogólnej, jakby tutaj powiedzieć, użyteczności ekosystemu Toncoin, więc warto zwrócić na to uwagę. Ciekawy dosyć artykuł. No i warto wspomnieć, że ten strategiczny krok może oznaczać spory postęp w ewolucji tego projektu i jego zaangażowanie w poprawę całej tutaj technologii blockchain i może to wpłynąć dosyć ciekawie również na cenę kryptowaluty Ton, więc warto na to zwrócić uwagę. No i lećmy sobie do artykułu numer dwa, czyli M T Gox przenosi siedemset milionów dolarów w bitcoinach i to jest pierwszy taki dosyć duży ruch, który był praktycznie od ostatnich trzech tygodni, więc wspominam jak najbardziej o tym. No i trzeci artykuł, który dla Was przygotowałem, to właśnie trzy powody, dla których cena Trona gwałtownie wzrosła. I jak widzimy tutaj trzy takie kluczowe punkty, to zwycięstwo prawne Justina Suna nad S E C-iem, które zwiększyło zaufanie inwestorów, co przełożyło się na zwiększoną akumulację właśnie Trona. Dodatkowo, i to myślę taki główny powód, to uruchomienie platformy monet memowych SunPump, które spowodowało dosyć mocny wzrost aktywności na sieci Tron i było widać, że tutaj było spore zainteresowanie wśród społeczności Trona. No i czysto techniczne, czyli wybicie Trona tutaj z wzoru Cup and Handle, czyli tak zwanej filiżanki uchwytem. Jest to dosyć ciekawa struktura, podobna do podwójnego szczytu, która tutaj zwykle spotykana jest właśnie na takich wykresach typowo technicznych. No i to sobie pokażemy w momencie, kiedy dojdziemy tutaj do wykresu Trona. On będzie zaraz po Ethereum. Dobra, lećmy sobie właśnie już do wykresów. Wrzućmy sobie na główny temat Bitcoina, który po tym spadku, ja już tutaj wspominałem również u nas na Discordzie, no spodziewałbym się raczej jakiegoś tutaj odbicia, no i tutaj zaczyna pomału nam się wspinać i aktualnie pięćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset dolarów, ale ja bym tutaj za mocno nie nastawiał się aż na takie duże, spektakularne wzrosty i wolałbym poczekać do tego, co będzie o godzinie dwudziestej, bo można się tutaj jeszcze dosyć mocno zaskoczyć. Mnie bardzo cieszy, że spadliśmy aż tak nisko i zatrzymaliśmy się na wsparciu na pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto osiemdziesiąt. Myślę, że niektóre kryptowaluty mocno odżyją, bo jest tutaj coraz większa płynność ogólnie patrząc na altcoinach. No i tutaj odbiliśmy też w wielu altcoinach od tych kluczowych oporów, o których mówiłem wczoraj. I to odreagowanie pokazało też, że chociaż Bitcoin czasami w niektórych tutaj sytuacjach mocno tracił wczoraj, to niektóre altcoiny stały w miejscu. I jeżeli byśmy teraz dostali z powrotem podbitkę powyżej sześćdziesięciu jeden tysięcy, to niektóre altcoiny mogą tutaj dosyć mocno wystartować, więc ja tutaj mocno obserwuję, co się będzie dalej działo. Spadku póki co niżej niż pięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset się nie spodziewam, ale czekam na dalszy rozwój sytuacji. Zobaczmy sobie natomiast Ethereum, który aktualnie dwa tysiące sześćset trzy dolary. No i Ethereum tutaj bardzo mocno przetestowało właśnie tą linię FIBO, o której mówiłem wczoraj. No i tutaj mieliśmy fajne przetestowanie jedno, teraz dobijamy ponownie do tego poziomu. No i spodziewałbym się raczej tutaj spadku na dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt dolarów. No i raczej taki boczniak aż do godziny dwudziestej, bo wtedy, tak jak mówiłem, może się wiele wyjaśnić. Więc dzisiaj w miarę krótkie, szybkie nagranie, ale podsumowujące mniej więcej to, co się wydarzyło w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. A teraz lećmy sobie zobaczyć do Trona. Tron, który tutaj poleciał, tak jak mówiłem, dosyć sporo. I tu patrząc chociażby od poniedziałku, oto ten wzrost jest dosyć spory, ponad dwadzieścia procent. No i zatrzymaliśmy się tutaj w okolicy szesnastu centów. Wrzućmy sobie interwał dzienny. No i tak jak e, mówiłem, mieliśmy, no może na dziennym tak nie widać, O, tutaj mieliśmy ten, tą filiżankę z uchwytem. No i tutaj dostaliśmy przebicie oporu na trzynaście centów, przetestowanie, no i później poleciliśmy dosyć mocno w górę. Dodatkowo tutaj fajnie nam pomogła ta żółta linia, która jest pod dosyć mocnym kątem, gdzie tutaj również ona została przetestowana, no i poleciliśmy dużo wyżej. Ja póki co spodziewałbym się nawet tutaj przebicia w najbliższym czasie jeszcze tych siedemnastu centów w tym tutaj miejscu, no ale tutaj pamiętajcie, z uwagi na to, że jest dosyć sporo zmiennych i tutaj mało bardziej technicznie tutaj działa Tron, tylko w ostatnich dniach mocno tutaj społeczność pompuje, więc tutaj za mocno bym się nie sugerował analizą techniczną, bardziej bym wolał obserwować, co się dzieje na Twitterze, na komunikatorach, bo tutaj myślę, że większą, większe oddziaływanie ma społeczność niż jakiekolwiek techniczne założenia, więc ja póki co nie rozgrywam, chociaż wczoraj mocno mnie tutaj kusił short z okolic szesnastu centów i nawet wrzuciłem wpis na Twittera dokładnie na samym szczycie, informującym, że jest to bardzo kuszące. Więc dosyć ciekawie może się to rozegrać, bo spadek z takiego poziomu może być równie bolesny jak wzrost dla niektórych shortujących, więc tutaj zalecałbym uważać, bo może dosyć mocno rozjechać w bardzo szybkim czasie. Zerknijmy sobie na AVAXa, o którym mówiłem wczoraj. No i wczoraj mówiłem właśnie w tym miejscu, gdzie tutaj byliśmy. Byliśmy tuż przed odblokowaniem tokenów. No i faktycznie trochę cena spadła, ale według mnie nie miało tutaj w ogóle wpływu jakiekolwiek odblokowanie tokenów. Myślę, że tutaj już było to wszystko po drodze wkalkulowane. Faktycznie koło godziny dwunastej miało to miejsce. No i jakoś nie było widać tego na wykresie. Dodatkowo widać, że tutaj dosyć mocno cena zareagowała, dlatego na szczęście udało się tutaj wyjść na delikatnym plusie, bo teraz byłby dosyć spory minus przy shortowaniu właśnie takiego układu. Aktualnie dwadzieścia trzy i pół dolara, a najbliższy opór znajduje się na dwadzieścia pięć dolarów i siedemdziesiąt dziewięć centów. A teraz lecimy zobaczyć sobie X R P. Zobaczmy sobie może na interwale piętnastominutowym i widać, że mimo tego fajnego zjazdu do okolic tutaj pięćdziesięciu ośmiu i pół centa, i próbie tutaj wybicia z powrotem powyżej sześćdziesięciu, widać, że sześćdziesiąt centów faktycznie działa kluczowo na X R P i jest to dosyć mocny opór. I już dwukrotnie cena została zblokowana i zbita do tutaj pięćdziesięciu dziewięciu centów. I myślę, że już niedługo dostaniemy kolejną próbę ataku na opór na sześćdziesiąt centów, ale czy to się sprawdzi? Według mnie cały czas będzie tutaj dosyć mocno murowany ten sufit na X R P. No chyba że faktycznie wieczorem dostaniemy jakąś podbitkę na Bitcoinie. No i wtedy wszystko poleci bardzo mocno do góry, ale to się dopiero dowiemy wieczorem. A teraz lecimy zobaczyć sobie już srebro. No i srebro aktualnie poniżej trzydziestu cały czas dolarów za uncję, ale ja bym chciał sobie zerknąć tutaj na trochę większym interwale i sobie zobaczmy tutaj może interwał dzienny albo tygodniowy. Myślę, że będzie dużo, dużo wyraźniej. Jak widzimy tutaj do wybicia szczytu jeszcze mamy dosyć sporo, ale według tego, co ja obserwuję na rynkach i według tego, jakie tutaj założenia ogólnie na temat srebra czytam w serwisach zagranicznych, to myślę, że będziemy teraz w kluczowym momencie, aby próbować przebijać ten ostatni szczyt. Co prawda on jest tutaj dosyć wysoko. Poprzedni szczyt zaliczyliśmy tutaj w okolicy pięćdziesięciu dolarów za uncję. No i myślę, że jesteśmy na dobrej drodze. Wybiliśmy tutaj opór na dwadzieścia sześć dolarów trzydzieści centów. Dostaliśmy bardzo fajne przetestowanie. No i myślę, że pomału będziemy próbowali się wspinać wyżej. No i tutaj dalsze poziomy są również interesujące. Ja już od dłuższego czasu tutaj dosyć mocno śledzę, co się dzieje na rynku srebra i postanowiłem dosyć mocno załadować się również właśnie w srebro. Trochę też w złoto, nie ukrywam, że złoto też jest na dosyć fajnej fali wznoszącej i myślę, że tutaj zarówno złoto i srebro będzie jak najbardziej zyskiwać w następnych latach, więc ja pomału próbuję zaopatrywać się w monety uncjowe. Myślę, że to jest jeszcze spokojnie na to czas, że nie ma co na hura teraz skupować już monet, ale myślę, że patrząc tak długoterminowo, nawet typowo pod emeryturę, myślę, że jest to fajna opcja też rozwijania swojego portfela inwestycyjnego. No i ja chciałbym trochę tutaj właśnie też poruszać kwestie i złota, i srebra, może trochę platyny, bo tutaj też chciałbym trochę o platynie czasem wspomnieć, bo platyna dosyć mocno straciła w porównaniu do złota, gdzie jeszcze kilka lat temu była dwukrotnie droższa niż złoto, a teraz złoto jest dwukrotnie droższe niż platyna. Ale myślę, że dla przeciętnej osoby najtańsze i najlepsze inwestowanie będzie właśnie w srebro, gdzie taka moneta uncjowa jest do kupienia już za, aktualnie za sto trzydzieści złotych. No ale myślę, że tutaj będzie dosyć ciekawa ta inwestycja, patrząc pod kątem długoterminowym, bo jeżeli ktoś chce inwestować w metale na krótki termin, mam tutaj na myśli rok czy dwa, no to ja bym raczej w fizyczne złoto ani srebro się nie ładował. Wolałbym jakiegoś E T F-a albo kryptowalutę, która jest jeden do jeden z ceną złota lub srebra. A jeżeli ktoś chce monety sobie skupować, no to tylko w dłuższym terminie, bo pamiętajcie, że w momencie sprzedaży jeszcze mamy kilka procent spreadu, więc tu dodatkowo tracimy kilka procent, więc na to trzeba zwrócić uwagę, rozważyć, czy w ogóle Was to interesuje, czy nie. A jeżeli Was to interesuje, dajcie znać w komentarzach, to będziemy co jakiś czas, może chociaż raz na dwa trzy tygodnie sobie tutaj do metali szlachetnych będziemy zaglądać. Więc tutaj e, póki co czekam na ten rajd, e, który przetestuję po raz kolejny e, górne poziomy właśnie tutaj w okolicach pięćdziesięciu dolarów. No i liczymy w końcu na przebicie i pójście jeszcze wyżej. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Dzięki za wszystkie lajki, suby i za komentarze. I jutro słyszymy się już o normalnej godzinie, a ja Wam życzę przyjemnej środy. No i pamiętajcie o zabezpieczaniu swoich pozycji na dźwigniach. Do usłyszenia, do jutra. Hej.